Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Moi kochani, dzisiaj na filmie robimy rozwiązanie konkursu o saszetki ze Star Warsa. Jak pamiętacie, były do wygrania saszetki 5 sztuk, 5 osób. Za pomocą Random Orka zrobimy sobie właśnie losowanie. Mam już tutaj przygotowaną listę wszystkich osób, które pod filmem złożyły swoje komentarze. Zrobimy sobie teraz kopiuj i wrzucimy do randoma wszystkie osoby. Mamy tutaj całą listę i będziemy oczywiście kosteczkami losować, ile razy ta lista będzie zmieniana. 6 razy. Czyli robimy sobie 6 razy kliknięcie i tak będzie wyglądać ostateczna lista, jeżeli chodzi o pierwsze losowanie pierwszej osoby, która wygra 5 saszetek. Jeszcze raz wrócę, ile tam było? 6. 6, tak. Czyli mamy tak. Raz. 36 osób w sumie. 2, 3, 4, 5 i ostatni raz szósty. Tak będzie wyglądać lista, jeżeli chodzi o pierwsze losowanie. Teraz oczywiście będziemy również kosteczkami rzucać, ile razy to losowanie będzie robione. 6. I mamy tak, do 36 osób jest. Czyli teraz 6 razy klikamy, żeby wygrała któraś z Was. Raz, 2, 3, 4, 5 i teraz chyba 6, nie? Bo 6 było. Tak. Ostatnie kliknięcie i tak będzie wyglądać lista Osoba, która wygrała, 35. Sprawdzamy na liście. Jest to Kuba Szymon. Wygrywasz pierwsze 5 saszetek, mój drogi. I teraz, moi kochani, po filmie piszcie wiadomości prywatnej bądź na Facebooku wasze adresy, żebym mógł wysłać wam te 5 saszetek. I teraz, moi kochani, trzeba będzie listę znowu zmodyfikować. Ponownie to tutaj wyrzucić i usunąć trzeba będzie osobę, która przed chwilą wygrała, a był to Kuba Szymon, o tutaj. Czyli teraz zostało 35 osób. Znowu robimy kopiuj. Wrzucamy ponownie do randoma. Jeszcze raz. Wrzucamy tutaj. I ponownie robimy losowanie. Ile tym razem wypadnie? 4, czyli 4 razy listę będziemy losować. Raz. I zaraz sprawdzimy, czy jest tak jak było 35 osób. Jest. Czyli ta jedna, którą wyrzuciłem, bo już wygrała z listy. Pasuje. Czyli kolejny drugi raz. Trzeci. I 4 razy były, nie? Tak. Ostatni raz klikam i tak będzie wyglądać lista ostateczna podczas losowania. Drugi raz 5 saszetek. Czyli teraz tutaj zmieniamy. Dajemy w ogóle odśwież, żeby nie było jakiegoś ale. Dajemy 35 osób i również będziemy kosteczką rzucać. Zobaczymy, ile tym razem.
Mamy 6, czyli 6 razy klikamy. Raz, 2, 3, 4, 5 i ostatni raz. 19. osoba z listy wygrywa kolejne 5 saszetek, a jest to Michał Różycki. Gratulacje. Robimy tutaj kolejne odświeżenie listy. Z listy tutaj musimy wyrzucić Michała. O, tutaj. I ponownie musimy skopiować 34 osoby. Kopiuj. Wrzucamy do środeczka. Robimy losowanie trzeci raz. I mamy 6. 6 razy zmieniamy listę. Raz. Sprawdzamy, czy są 34 osoby. Są. 2, 3, 4, 5 i ostatni raz 6. Tak wygląda lista podczas trzeciego losowania. Robimy tutaj odśwież i kosteczkami ponownie rzucamy. Ile razy? 5. 5 razy będzie losowanie. 34 osoby. 5 razy. Raz, 2, 3, 4 i ostatni raz 5. Czyli numer 16 z listy. Numer 16 to jest Szpesero. Gratulacje. 5 saszetek Star Warsa leci do Ciebie. Ponownie robimy tutaj aktualizację tego. Musimy wyrzucić Ciebie z listy.
Robimy ponownie kopiuj. Wrzucamy kosteczki. Ile razy tym razem? 12 razy. 12 razy modyfikujemy listę. Raz. Są 33 osoby są. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 i ostatni 12 raz. Tak wygląda nasza lista. Kosteczkami rzucamy. Ile razy tym razem wypadnie? 6. Tutaj aktualizujemy i robimy 33 i 6 razy. Raz, 2, 3, 4, 5 i ostatni raz numer 30. 30 na liście to Dariusz Posiewka. Serdeczne gratulacje, Dariusz. Wygrywasz 5 saszetek Star Warsa. No i po raz ostatni losowanie będzie. Muszę tutaj Dariusza usunąć z listy. Tutaj jest. Ostatni raz robimy kopiuj.
Wrzucamy tutaj kosteczki. Ile tym razem? 4 razy listę modyfikujemy. Raz. Mamy tutaj 32 osoby. Modyfikujemy tutaj. 32. 32. Gdzie tutaj jest teraz? O, tutaj. Ile razy? Tym razem będziemy... Aj, nie tak, bo miałem zrobić od początku. O, teraz. Ile razy? 7. 7 razy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6 i ostatni raz. 19. osoba z listy. 19. osoba z listy to Piotr Hadalski. Serdeczne gratulacje, Piotrze. Wygrywasz 5 saszetek Star Warsa. Tak to, moi kochani, wygląda. 5 osób wygrało po 5 saszetek. Proszę Was o adresy i w najbliższym czasie, jak będę w Polsce, to wszystko Wam powysyłam. Mam nadzieję, że takie losowanie bardziej przypada Wam do gustu niż tak jak robiłem to wyciągając z karteczkami. Było więcej roboty, bo musiałem wszystko pisać, a teraz po prostu tylko kopiuję, wrzucam tutaj do programu random.org i wszystko jest łatwiejsze. Tak więc serdeczne dzięki, moi drodzy, za uwagę. Pozdrawiam Was, trzymajcie się i cześć.